Chłop. Stary mówi: a po co wy mu w dzień śpiewacie? No tak śpi. Mhm. Tak. Młoda kapusta. Obłędna. Obłędna. U mnie dzisiaj placek był, to wiadomo, ziemniaczki. Dobre. I wątróbka. Jak mi w ciąży brakowało wątróbki. Nie można było. A tak się chciało. Ostatnio kupiłam z indyka. Bardzo niedobra. Bardzo. Ja czuję różnicę. Ja lubię podróby. Podrobę. Mega. Z cebulką. Mama by mi jeszcze oczywiście z panierką by zrobiła, ale panierka to jest gąbka. Tak, te wszystkie czereśnie dla mnie. Które będę pluła. Jak moja głowa. Pokazuję, co mam do jedzenia na cały dzień. Z poziomki herbatka. Mega. Serek wiejski. Zimne banany. Ten skyr właśnie. Zobaczycie, to jest... Zrobiłam omlet z tym. Z białkiem czekoladowym. Powiem wam, że nawet jest spoko. I już dokończę elegancko swoje masełko orzechowe.
Tutaj mam dwie miarki odżywki białkowej, jedno jajko. Bo tutaj w głównym posiłku no nie za wiele tego białeczka, więc dobijam sobie w deserach. Tu, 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 tu. No. Pamiętajcie, że każdy ma odpowiednie zapotrzebowanie na białko. To jest do pieniędzy. Pamiętajcie, tak trzeba zrobić, potrzeć. Wtedy będą.